Elegancko, zostaniemy, prawda?
Oczywiście.
No dobrze, słuchajcie. Przyszła najwyższa pora, aby przedstawić naszą ekipę. Tak więc po mojej lewej, waszej prawej, właśnie ona zatańczyła na Księżycu dla samego Obamy. Właśnie ją znaleźliśmy na Wenus. Gabi, wielki hałas dla niej! Woo! Po mojej prawej, waszej lewej, właśnie ona urodziła się w Brazylii. Od pierwszego roku życia uczy się tańczyć. Znaleźliśmy ją w lesie pod Warszawą, od tej pory jest z nami Elena. Wielkie brawa! Woo! Lekko z tyłu, po mojej prawej, waszej lewej. Fantastyczny przyjaciel, bardzo dobry D J. Jak ty miałeś na imię? Żartuję. D J Mayoman, wielkie brawa dla niego!
I kochani, oczywiście ten jeden!
Przestań.
Jeden, jedyny, niepowtarzalny!
Przestań, gadasz.
Krystian Freaky Boys Polska!
No dobrze, słuchajcie, to teraz tak. Wy już poznaliście nasze imiona, ale my jeszcze nie znamy waszych, więc teraz zrobimy tak. Na trzy, cztery wszyscy głośno krzyczą swoje imię. Uwaga, trzy, cztery! Słyszałeś, Majo, coś?
No było tak, tak powiedzmy siedemdziesiąt procent. Kochani, to są Wronki, jesteśmy tu pierwszy raz i chcemy was wszystkich poznać!
Uwaga, jeszcze raz, na trzy, cztery, całe Wronki krzyczą swoje imię. Uwaga, trzy, cztery! Słyszałeś?
No teraz byli wszyscy.
Wszyscy. Tym razem wszyscy. Nawet słyszałem, że jakiś pan krzyczał Mariola!
Tak, tak, tak. O, to, to tam, tam na górze, tam ten pan taki tam, o, ja widzę, tam jest, tam ten.
<laughs> Dobra, nieważne. Okej, słuchajcie. Dobrze, nie wiem, że, czy wiecie, ale się odrobinę wkopaliście, bo od tej pory jesteśmy oficjalnie, formalnie jedną wielką rodziną. Wy już nas znacie, my was również znamy. Później zabieramy was do Warszawy po koncercie, ale o tym później. Słuchajcie, wiadomo, jak to w rodzinie, trzeba sobie pomagać. Zrobimy coś teraz bardzo fajnego, ale żeby to się udało, musicie nam wszyscy, absolutnie wszyscy w tym pomóc. Więc już teraz zapraszam wszystkie ręce wysoko w górę, absolutnie wszyscy, tam z tyłu, lewa, prawa, środek. Wszyscy, wszyscy klaszczemy razem ze mną. Pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa, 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 parara, pa.
Śpiewamy razem!
Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy jesteś blisko mnie. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy patrzę w oczy twe.
I w górę! Całe Wronki tańczą dzisiaj z nami do białego rana!
Przynajmniej do środy do białego rana.
Tak, tak, tak jest! Tak, tak, tak jest!
I uwaga, pierwsza zwroteczka, wszyscy głośno. Przez cały dzień przy tobie być, tak tego chcę. Patrzeć na słońce w oczach twych i opalać się. Dotykać twoich pięknych ust, całować się. Przytulić, gdy się kończy dzień, tak tego chcę.
Śpiewamy razem!
Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy jesteś blisko mnie. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy patrzę w oczy twe. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy jesteś blisko mnie. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy patrzę w oczy twe.
I w górę! Wszyscy tańczą! Cały amfiteatr tańczy z nami do białego rana!
Właśnie tak!
Cio, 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 cio!
Mm. Przez całą noc chcę tulić cię w ramionach mych, pod niebem pełnym pięknych gwiazd. Rozpalasz mnie. Dotykam włosów twych, a ty uśmiechasz się. Chwytasz za rękę mocno i całujesz mnie.
I całe Wronki ręce w górę! Wszyscy falują! Cały amfiteatr! Cały, cały! Wysoko!
Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy jesteś blisko mnie. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy patrzę w oczy twe.
I w górę! Właśnie tak, właśnie tak!
Właśnie tak, właśnie tak! Yeah!
Jump, jump, jump on it! Jump, jump, jump on it!
Ja cię kręcę, co się dzieje? Woo!
Wow!
Give me five, give me five. Halo Wronki, macie jeszcze siłę? To mi się podoba. Taka dyskoteka jest okej.
To wiesz co, może znowu sprawdzimy lewą i prawą stronę, bo jest coraz więcej ludzi.
O właśnie, teraz myślę, że jest odpowiednia pora. Uwaga, lewa strona, lewa rodzina. Jesteście?
Prawa strona! A środek?
Ej.
Patrz, cała rodzina w komplecie. Zabieramy do Warszawy wszystkich.
Wszystkich, tak, tak.
Wszystkich, bez wyjątku. Mały, duży, wszyscy. Dobra.
Tak, zobaczymy wszyscy Pałac Kultury.
Co?
Nie, nic, tak mi się wymsknęło.
<laughs> Dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, to teraz tak, pytanie numer następne. Eee, czy są tutaj jakieś panie, bądź panowie, nie wiem, o imieniu Madonna?
O, jest jedna. Jest, jest, jest.
Jest, jest pan o imieniu Madonna.
Nie, to jest Donna, to jest Donna.
O co ci chodzi?
Nie, nie, tak mi się znowu wymsknęło.
Maryla, o co ci chodzi? <laughs> Nie wiem, czy wiecie, ale Mariusz ma na drugie Maryla, tak jak Jan Maria Rokita.
Nie, nie, nie.
No jak nie?
Znowu nie czytajcie Faktu i Super Expressu, to nie.
Dobra, nieważne, słuchajcie. Nie wiem, czy śledzicie nasze losy w internecie, czy w telewizji. O tym później porozmawiamy, ale już teraz nasza najnowsza propozycja. Kto zna, głośno śpiewa razem z nami. Haha! Freaky Boys! Mayo Man! Właśnie tak! Sexy, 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 sexy! O! Raz, dwa, trzy!
Hurray!
Widziałem ją w złotych tarasach. Ma długie nogi i buty na obcasach. Jechała windą na drugie piętro, bo tam jest sklep ze złotą biżuterią. Potem w parkingu widziałem ją przy becie. Zrobiłem fotę i mam ją na tapecie. Podszedłem do niej i mówię: hej maleńka, czy chcesz, kochanie, zarobić na swych wdziękach?
Śpiewamy!
Będziesz dzisiaj jak Madonna i z portfela kasę ciągła. Ja wywiozę cię do raju, na kasztany do Dubaju.
Sexy, sexy!
Sexy, sexy!
Właśnie tak! Cio, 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 cio!
I oczywiście panowie proszą panie, panie proszą panów i tańczymy!
Do białego rana!
Będziesz dzisiaj jak Madonna i z portfela kasę ciągła. Ja wywiozę cię do raju, na kasztany do Dubaju. Włóż arafatkę i wsiadaj na kamela, bo król od nafty w telefon mi napiera. Post na Facebooku, że jedziesz na wakacje. Rodzicom powiedz, że studiujesz farmację. Baby, poczujesz dziś smak dolara. On ciemnoskóry i jego gra gitara. Złoto się sypie, on przyprowadził pawia, a ty z murzynem uciekłaś do Wrocławia.
Śpiewamy razem!
Będziesz dzisiaj jak Madonna i z portfela Kasę ciągła, ja wywiozę cię do raju, na kasztany do Dubaju.
O! Sexy, sexy! Właśnie tak, właśnie tak! Zróbcie hałas! Jedziemy dalej!
Będziesz dzisiaj jak Madonna i z portfela kasę ciągła. Ja wywiozę cię do raju, na kasztany do Dubaju.
O! Sexy, sexy! Właśnie tak!
Będziesz dzisiaj jak Madonna i z portfela kasę ciągła. Ja wywiozę cię do raju, na kasztany do Dubaju.
Dziewczyny piszczą!
A panowie gwiżdżą! Uuu.